trzynaście minut po godzinie ósmej, poranny program Radia Kaszëbë. Dzień dobry Kaszuby, razem z nami gość z Rumi, tak jak obiecałam, razem z nami jest pan Michał Pasieczny, burmistrz Rumi. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Czy korki strasznie uprzykrzyły dzisiaj drogę? Bo dzisiaj piątek trzynastego, panie burmistrzu, więc ja tak już pro forma pytam. <laughs>
No tak tragicznie nie było, dopiero, dopiero taki lekki ształ się pojawił przed estakadą Kwiatkowskiego.
Mówimy tutaj o korkach, które no, są też w Rumi i być może które całkiem niedługo zostaną rozwiązane. To wszystko dzięki budowie węzła integracyjnego. I tak naprawdę jesteście teraz na etapie...
Rozstrzygania przetargu.
Mhm.
Są złożone oferty. Firma Budimex złożyła najkorzystniejszą cenowo, zgodnie z, z ustaleniami tutaj przetargowymi ofertę. Także jesteśmy na etapie, można powiedzieć, podpisywania umowy.
Kwota na przetarg to w, jaki, w jakie widełki?
Kwota nie więcej, nie więcej niż sześćdziesiąt jeden milionów, tam jest sześćdziesiąt milionów z małym hakiem, także w zasadzie jesteśmy zadowoleni. Oczywiście jest to kwota znacznie większa niż planowana była w dwa tysiące piętnastym roku.
Jaka to była kwota?
Wtedy to my szacowaliśmy około trzydziestu do trzydziestu pięciu milionów złotych, natomiast sami widzimy, jak koszt budowy samych ulic poszedł do góry i zarówno materiały, jak i robocizna znacznie wszystko poszło do góry, co widzimy po wykonawstwie przez ostatnie dwa lata budowy naszych ulic, czy ulica Chodkiewicza, czy inne ulice wybudowane w Rumi były szacowane właśnie no, pięćdziesiąt procent taniej. Tego nie oszukamy. Rynek poszedł na takie ceny, musimy tyle zapłacić. Także my dążymy do tego, żeby ten przetarg rozstrzygnąć.
Jak miasto radzi sobie właśnie z takimi różnicami? Bo tak jak pan mówi, no było trzydzieści parę milionów, jest sześćdziesiąt jeden, prawie sześćdziesiąt jeden. Tak jak pan mówi, planowaliście ulicę wcześniej, koszt wzrósł.
W przypadku zadań inwestycyjnych no, odbywa się to w taki sposób, że niestety te inwestycje są przekładane z roku na rok, ponieważ miasto nie ma tak dużych dochodów bieżących, zwiększenia, w związku z czym no niestety mamy opóźnienia. Co prawda nam pomagają bardzo mocno środki zewnętrzne, które regularnie zdobywamy i dzięki temu te ulice są szybciej budowane, bo mamy na przykład dotację na kanalizację burzową, czyli już ten element budowy drogi znacznie taniej wychodzi. Czasami mamy na, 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 na całość drogi dotację, tak jak niedawno Starostwo Powiatowe w Wejherowie wspólnie z nami zdobyło dofinansowanie na remont ulicy Pomorskiej, także przyszły rok to będzie Rumia w budowie, to naszych mieszkańców.
Już się boimy i cieszymy. <laughs>
Tak, tak, boimy się i cieszymy, ale to jest dla nas teraz albo nigdy, bo musimy wykorzystać dotacje. W tym momencie jesteśmy w stanie zrobić te generalne remonty, na przykład Pomorska to będzie generalny remont, elementy bezpieczeństwa zostaną również poprawione, czyli te takie azyle między pasami się pojawią. Pojawi się też Z obydwu stron drogi ścieżka rowerowa z chodnikiem nowym. Także Pomorska no już nie będzie łatana, nie będzie wydawanych tyle pieniędzy na bieżące remonty. Będziemy mieli za jedną czwartą środków z budżetu gminy wyremontowaną Pomorską i bardzo podobnie, w podobnym stylu będzie również wyremontowana część Żwirki Wigury, czyli też jeden z głównych ciągów komunikacyjnych i do tego zacznie się budowa węzła Janowo. Także naszych mieszkańców z jednej strony przepraszamy i uczulamy, żeby spróbować korzystać w przyszłym roku więcej z komunikacji miejskiej, z szybkiej kolei miejskiej, ponieważ na pewno będą w pewnych okresach utrudnienia. Także no tutaj...
A mieszkańców przybywa, samochodów jest coraz więcej.
No i nie tylko w Rumi, bo przez Rumię przejeżdża cały powiat wejherowski praktycznie do Trójmiasta, cały powiat pucki i tego my nie jesteśmy w stanie zatrzymać.
Mhm. Tak.
Jesteśmy miastem przejazdowym, tranzytowym, także no nie tylko wzrost ilości mieszkańców w naszym mieście powoduje korki, ale przede wszystkim właśnie tych innych miast na zewnątrz. Także niektórzy mówią, nie, nie budujmy w Rumi, no ale jak w Rumi nie będziemy budować, to się wybudują w Redzie, czy w Kazimierzu, czy, czy jeszcze dalej.
I na tym samym się skończy tak naprawdę, bo przez Rumię trzeba przejechać.
Będzie jeszcze gorzej.
<laughs> Będzie jeszcze gorzej.
Nie, będzie gorzej, bo będą przez nas przejeżdżać, a my nie będziemy mieli podatków.
Mhm.
Także z punktu widzenia miasta lepiej, żeby jednak również i w Rumi się budowały bloki, ponieważ i tak tego ruchu nie ubędzie, a my będziemy mieli większe środki finansowe, czy na działania inwestycyjne, czy przede wszystkim też te społeczne.
Mówił pan o tym, że jeżeli koszty wzrastają, to pewne rzeczy się przesuwają i pewne inwestycje. Czy budowa węzła integracyjnego wraz z tunelem w Janowie też się przesunie w związku z tym?
No teraz mamy nadzieję, że już nie, bo jak przetarg będzie rozstrzygnięty, jest termin e, końcowy określony, jesteśmy po wstępnych rozmowach również z tą firmą, także oni deklarują, że wywiążą się z terminu, także jest e, duża szansa, że zgodnie z ustaleniami przetargu, e, ja myślę, że to będą dwa lata, może być jeszcze jakiś poślizg, to w trakcie prac może wszystko wyjść. Na, na wielu inwestycjach są poślizgi, bo, bo się coś znajduje, bo trzeba coś zmienić, skorygować, bo stare mapy są, bo czegoś na mapie nie było, także to są już takie naturalne rzeczy, które występują i trzeba się z tym liczyć, że, że wykonawca może nie dać rady, a my z kolei jak czegoś nie było ujętego, no musimy to wziąć pod uwagę i ten termin wydłużyć. Także no, będziemy się starali, żeby było jak najmniej uciążliwie, a, a chyba wszyscy się cieszą i rozumieją, że jeśli będziemy mieli przejazd kolejowy na początku Rumi, no to przynajmniej jedna czwarta Rumi pojedzie na skróty, czyli odkorkuje nam się trochę e, krajówka przy McDonaldzie, przy B P, No i w tym momencie tamtędy będziemy płynnie jechać i, i ja sądzę, że jednak z ulicy Hutniczej część osób, które jedzie do Redy, wróci na krajówkę w tym momencie. I nasze centrum miasta, ulica Dąbrowskiego, czy, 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 czy inne tutaj dojazdowe będą troszeczkę upłynnione. No to jest zasada wszystkich najlepiej rozwiniętych miast w Europie. Jak najwięcej przecięć linii kolejowych, jak najwięcej możliwości ucieczki do domu czy do miejsca pracy powoduje...
Tylko przeciąć górę albo dół, prawda, a nie przez...
No tak, tak, nie przez przejazdy. Także my <laughs> dlatego bardzo walczyliśmy, aby w ramach węzła integracyjnego właśnie powstał ten tunel, który też pozwoli nam na lepsze skomunikowanie autobusami Rumi, bo teraz zostanie przeprowadzona w najbliższych dwóch latach gruntowna analiza, co będziemy mogli lepiej zrobić, czy zwiększyć częstotliwość dzięki temu, że autobusy nie będą też musiały jeździć naokoło i będzie można wykorzystać ten przejazd. Także ja jestem dobrej myśli. Też trzeba sobie odpowiedzieć, że przez to, że się buduje tyle nowych mieszkań wokoło, nie tylko w Rumi, tak jak mówiliśmy, no to ilość samochodów też będzie się zwiększała. Także ta...
Nie unikniemy.
tak jest.
Taki, tak, takie są, jak jeżeli rozwija się miasto, no to musi się rozwijać wszystko, ruch też jest większy, prawda? I korki też są większe.
Oczywiście.
Kiedy coś realnie zacznie się dziać? Kiedy zobaczymy coś, że na wysokości Janowa coś się dzieje?
W tym roku na pewno coś się zacznie dziać. Podejrzewamy, że jeśli chodzi o przebudowę drogi krajowej, to po wakacjach coś się zacznie dziać.
Czy w związku z tym będą utrudnienia na szóstce?
No na pewno będą utrudnienia, ponieważ my tam mamy w projekcie tworzenie lewoskrętów jadąc z kierunku Wejherowa do Gdyni, żeby też nie korkować ruchu, jak i na przykład prawoskrętu, czyli dodatkowego pasa ruchu jadąc z Gdyni do Rumi.
Mhm.
Chcemy, żeby to skrzyżowanie było jak najlepsze, jak najbardziej płynne. Też znikną te obecne dwa światła, czyli skrzyżowanie z, przy karczmie Zochlina zniknie, zostanie przesunięte w stronę Rumi i to przejście dla pieszych również zostanie troszeczkę przesunięte właśnie do tego jednego skrzyżowania. Dzięki temu, że nie będziemy mieli dwóch par świateł, ta płynność też będzie zwiększona. To akurat była decyzja i uzgodnienie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i my musieliśmy zrobić, także to będzie też nowa nawrotka dla drogi krajowej w tym miejscu. Ona będzie właśnie przy Zochlinie tam zakręcała. No i oczywiście wielkie parkingi, zarówno przy, po stronie drogi krajowej na tym pustym polu powstanie parking na ponad sto miejsc parkingowych i przy, przy ulicy Gdańskiej na terenie ogniska Dziadka Lisieckiego. Ognisko już widzimy, jakie piękne jest na ulicy Ślusarskiej Nowe budynki, które powstały, te stare budynki zostaną wyburzone i tutaj też powstanie prawie sto pięćdziesiąt miejsc parkingowych i, i też tutaj komunikacja autobusowa będzie miała znacznie lepsze warunki do funkcjonowania.
I to też chyba taki ukłon w, kierun- w kierunku tych, którzy na przykład do Trójmiasta wybierają się szybką koleją miejską, prawda? Bo mnóstwo osób jednak pracuje, a zawsze te trzy minuty, żeby podjechać z rana, <laughs> to jest dużo dla każdego, prawda?
Tak, oczywiście. Węzły integracyjne no, we wszystkich rozwiniętych miastach, zresztą no Londyn, metro, jak to fantastycznie działa i, i, i niestety no, ilość samochodów będzie przybywała. Teraz samochód można kupić za tysiąc, dwa tysiące złotych.